Witam Państwa serdecznie. Dla tych osób, które słuchają tego wykładu poprzez internet, od razu powiem, że slajdy, którymi się posługuję i dodatkowe materiały znajdują się na stronie www.mateuszbanaszkiewicz/emocje. Ja tą stronę jeszcze Państwu na koniec pokażę. Pomyślcie sobie Państwo teraz o takiej sytuacji z Waszego życia, sytuacji z przeszłości, w której Waszym doświadczeniem była taka sytuacja, która doprowadziła później do wzrostu, rozwoju, może jakiegoś typu uczenia się, czegoś nowego się Państwo nauczyliście. I kiedy ta sytuacja już w Waszym umyśle się pojawiła, to teraz Państwo sobie odpowiedzcie na pytanie, czy ta sytuacja w jakiś sposób była związana z emocjami. A jeśli tak, to czy w ramach tej sytuacji, tych okoliczności, czy pojawiały się też emocje negatywne? Jest taka szansa, że gdyby tej sytuacji nie towarzyszyły emocje, to być może w ogóle ten wzrost, czy rozwój, czy proces uczenia się nie miał miejsca. I taka faktycznie jest rola emocji w naszym życiu. One bardzo często towarzyszą sytuacjom ważnym i sprawiają, że my w rezultacie <clears throat> stajemy się silniejsi, lepsi, lepiej sobie radzimy, wyciągamy wnioski. I bez tych emocji byśmy na przykład nie wiedzieli o tym, ile ktoś dla nas znaczył. Wyobraźmy sobie sytuację, gdzie straciliśmy członka rodziny i teraz po latach myślimy sobie o tej osobie i też doświadczamy pewnych emocji, często trudnych emocji, takich obciążających. I to dla wielu z nas jest barometr tego, jak bardzo ten ktoś był dla nas ważny. Te emocje z tej perspektywy pełnią właśnie bardzo, bardzo ważną rolę. A teraz pomyślcie sobie Państwo właśnie o tej naszej instrukcji obsługi emocji, bo chcę podkreślić to, że nie tylko pomiędzy ludźmi występują relacje, ale właśnie także pomiędzy emocjami. Wyobraźcie sobie Państwo taką sytuację, że pokłóciliśmy się z kimś, mamy trudną rozmowę, jesteśmy w trakcie tej rozmowy i możemy wtedy przeżywać bardzo różne emocje. Takim przykładem jest na przykład złość. Złość to jest taka emocja, która potrafi sprawiać, że my cali zmobilizowani mamy kontakt ze źródłem tej emocji, ze źródłem problemu i mamy ochotę mieć kontakt z tym źródłem. To może być na przykład drugi człowiek. To jest rola złości.
Kiedy ta złość jest intensywna, potrafi sprawić, że na przykład stajemy się bardziej asertywni, mamy większą gotowość, żeby mówić o swoich potrzebach, żeby w ogóle podjąć się rozmowę o czymś trudnym. Ale jeśli jest tak, że ta emocja będzie zbyt intensywna, możemy pewne granice przekroczyć i na przykład zachowywać się w taki sposób, który będzie raniący albo będzie tej relacji na przykład zagrażał. Ale uwaga, takiej sytuacji też potrafi towarzyszyć inna emocja i na przykład może nią być strach. I rolą strachu jest to, że kiedy go przeżywamy, raczej w przeciwieństwie do złości mamy tendencję, żeby się wycofywać od źródła zagrożenia. Czyli w tym przypadku na przykład wobec drugiej osoby mielibyśmy pewną trudność, żeby taką rozmowę przeprowadzić. I uwaga, jeśli ta emocja będzie zbyt intensywna, no to niestety być może będziemy unikali tej rozmowy. Być może będziemy unikali mówienia o naszych potrzebach, o tym, co nam nie odpowiada. Ale w czasie takiej sytuacji te emocje mają prawo współwystępować i pomiędzy nimi jest pewna relacja. To oznacza, że jeśli ja się złoszczę i mam gotowość prowadzić taką rozmowę, to bojąc się o to, czyli dzięki temu, że przeżywam jednocześnie strach, mogę bać się, że jeśli za bardzo podniosę głos albo powiem o rzeczach, które w jakiś sposób potencjalnie będą krzywdzące, to ja tej relacji zaszkodzę albo sprawię, że coś pomiędzy nami takiego się zadzieje, czego ja już nie cofnę. I jeśli jest tak, że ta relacja między tymi emocjami jest zdrowa, bo my te emocje akceptujemy i one na siebie nawzajem oddziałują, to w rezultacie mamy szansę bardziej adekwatnie reagować, mamy szansę zdrowiej je przeżywać i tego typu relacje pomiędzy emocjami będą sprawiały, że my w rezultacie radzimy sobie po prostu lepiej w życiu, a nasza jakość życia jest jednocześnie wyższa. I o tym Państwu powiedziałem po to, żeby podkreślić fakt, że o emocje warto jest dbać i emocje warto jest szanować. Jak to robić? To pomocny ku temu, aby to zrozumieć, będzie pewien eksperyment, o którym opowiem teraz. To był eksperyment, który polegał na tym, że uczestnicy byli rażeni prądem i mieli za zadanie wytrzymać jak najwięcej szoków elektrycznych. I w ramach tego eksperymentu osoby uczestniczące zostały podzielone na trzy grupy. Jedna grupa oczywiście bez żadnej interwencji, tak zwana grupa kontrolna. Polecenie brzmiało: wytrzymajcie Państwo tak wiele szoków elektrycznych, ile jesteście w stanie. Druga grupa otrzymała pewną interwencję, którą Państwo znacie z życia. Ta interwencja nazywa się odwracaniem uwagi. Te osoby usłyszały coś takiego. Jak będziesz przeżywać ten ból, dyskomfort, być może jakieś trudne emocje się pojawią, to pomyśl sobie o czymś innym, o czymś przyjemnym, jakoś odwróć swoją uwagę.
Typowa interwencja. Trzecia grupa otrzymała interwencję, którą byśmy nazwali akceptacją. Te osoby usłyszały coś takiego, jak będziesz przeżywać ten ból, dyskomfort, być może pojawią się trudne emocje, może jakieś takie trudne myśli, na przykład za chwilkę ten prąd po prostu urwie mi rękę, nie wytrzymam. To wtedy spróbuj przypomnieć sobie o tym, że to, że tak myślisz albo to, że tak czujesz, to jest tylko informacja o tym, że tak przeżywasz, ale rzeczywistość może być zupełnie inna. I w ten sposób ta trzecia grupa była uczona tego, że kiedy przeżywam pewne emocje, to jestem osobą, która przeżywa emocje, ale nie jestem tymi emocjami. One są dla mnie pewną informacją. Koniec. Jaki był rezultat? Grupa, która nie otrzymała żadnego wsparcia, żadnej interwencji, trochę wytrzymała, a zawsze coś, 2,5 szoków elektrycznych. Natomiast grupa, która otrzymała interwencję polegającą na odwracaniu uwagi, to była grupa, która wytrzymała ponad 4,5 szoków elektrycznych średnio. Zobaczcie Państwo, już lepiej. I to potrafi działać, my wiemy, że to działa. To znaczy, pomyślcie sobie Państwo o takich sytuacjach, gdzie na przykład macie ciężki dzień, coś was dręczy i nagle człowiek ma taką potrzebę, żeby obejrzeć ulubiony serial, albo na przykład zjeść coś przyjemnego. To są pewne formy odwracania uwagi i jeśli ich nie nadużywamy, potrafią być wsparciem. One sytuacji nie zmieniają, ale jest tak, że troszeczkę ulgi potrafimy zaznać i w pewnym sensie potrafią być dla nas rzeczywiście wsparciem. Natomiast grupa, która uczona była akceptacji, to była grupa, która wytrzymała ponad 8 szoków elektrycznych średnio, najdłużej. I to była grupa, która zresztą zgłosiła subiektywnie najniższy poziom bólu. I trochę na to Państwa chcę uwrażliwić, że ta relacja, jaką wy możecie mieć ze swoimi emocjami, również ma prawo opierać się na akceptacji i te emocje, które się pojawiają w naszym życiu, także te trudne, to są emocje, które warto jest szanować i warto jest dać im prawo występować. Ale jak ktoś z Państwa mnie słucha, to możecie pomyśleć sobie tak, no dobrze, ale przecież jak będę te emocje akceptowała, akceptował, to będę w nich tak tkwić, one będą zalegały. <clears throat> Jak tak się nie da żyć, to jest za trudne. To chcę Państwu to podkreślić, że akceptacja emocji wcale nie oznacza tego, że Państwo będziecie tymi emocjami tak długofalowo przytłoczeni, że nic innego w Waszym życiu się nie będzie pojawiało. I żeby to podkreślić, posłużę się metaforą. Pomyślcie Państwo sobie o tym, że kiedy człowiek akceptuje deszcz, to nie oznacza, że wychodzi na dwór bez parasola. I na tym też polega akceptacja emocji. Kiedy wy te emocje, które się pojawiają, akceptujecie, dajecie sobie prawo, żeby one się pojawiły, to w rezultacie nadal możecie Państwo podejmować pewne aktywności, które was wesprą. Czyli jeśli jest mi smutno i pozwalam sobie ten smutek czuć, to być może i tak podejmę taką decyzję, że spotkam się z kimś bliskim, co będzie dla mnie wsparciem i prawdopodobnie sprawi, że po czasie poczuję się lepiej. Dalej macie Państwo szansę robić różne rzeczy, które są wyrazem tego, że się sobą opiekujecie. Ale grunt to to, żeby pozwolić sobie doświadczać bardzo różnych, często też trudnych właśnie emocji. Ale to nie koniec. Mamy jeszcze jedną metaforę. Czasem jest tak, że bardzo konkretne, obciążające emocje są tymi, których szczególnie nie lubimy. Jakoś trudno jest nam je przeżywać. To na przykład może być strach dla niektórych osób. To pomocna może być dla Państwa taka metafora, gdzie pomyślicie sobie, przeżywając taką konkretną, trudną emocję, że nasze życie emocjonalne trochę jest jak taka, może być jak taka impreza, na której są różne osoby. I to, że na takiej imprezie pojawiła się jakaś osoba, nazwijmy tą osobę emocją taką jak strach, pani strach, to, że pani strach jest na tej imprezie, wcale nie musi oznaczać, że na tej imprezie nie ma innych osób, które również są warte uwagi, którym możemy poświęcić czas i różnych innych rzeczy, które w trakcie możemy robić. Tego typu metafory mogą być wsparciem ku temu, żebyśmy pamiętali, że nasze życie emocjonalne jest złożone i w ten sposób też tworzymy miejsce na to, żeby w ramach naszych emocji pojawiały się również inne, akceptując jednocześnie te, które są trudne. Ale uwaga, nie tylko akceptacją człowiek żyje, bo do tego Państwa oczywiście zachęcam. Jako ludzie mamy taką zdolność, żeby posługiwać się tak zwaną samoregulacją, czyli taką pewną formą dostosowania naszych emocji, taką formą reagowania, która sprawi, że łatwiej nam będzie adekwatnie reagować na trudne sytuacje, łatwiej nam będzie sobie po prostu radzić. Co mam na myśli? Ja wybrałem taki zestaw pytań, który Państwo sobie możecie zadać, gdy doświadczacie trudnych emocji, bo jesteście w trakcie trudnej sytuacji, albo już po fakcie. I popatrzcie Państwo. Pierwsze brzmi tak. Co tą emocję zapoczątkowało? Czyli na przykład, jeśli ktoś na spotkaniu firmowym coś powiedział mi takiego jak jesteś niezorganizowany, to być może ten komentarz, który usłyszałem, był tym, co tą emocję zapoczątkowało. Jakie się pojawiły przekonania? Na przykład takie, kiedy myślę sobie, że kiedy ktoś w ten sposób się do mnie zwraca, to jest wyraz tego, że mnie nie szanuje. To może być moje przekonanie. Jak to odczuwam w ciele? Być może poprzez napięcie w brzuchu, kto wie. Jaki był mój język ciała? Może było tak, że po tym jak taki komentarz usłyszałem, zrobiłem taką minę, że cały zespół nagle poczuł się niezręcznie i nagle na spotkaniu firmowym, na spotkaniu zespołu po prostu zrobiło się nieprzyjemnie. Też w rezultacie tego, jaką ja postawę przyjąłem, postawę mojego ciała.
Co zrobiłem w tej sytuacji, albo jeśli sytuacja trwa, to co chcę zrobić, co bym chciał w tej sytuacji zrobić, co powiedzieć. I też jakie były skutki tych emocji, które się pojawiły. Czyli jeśli ja się zezłościłem i w jakiś sposób to okazałem, to jakie były konsekwencje? Być może sprawiłem, czy doprowadziłem do tego, że te relacje w zespole się pogorszyły, bo się zaczęliśmy wszyscy obwiniać, albo cokolwiek innego miało miejsce. I tego rodzaju próba zrozumienia tego, co się działo, jak to było odzwierciedlone w moich reakcjach, w tym jak przeżywałem te emocje i tę sytuację, to jest coś takiego, co Państwa wspiera w tym, żebyście uczyli się powiązać emocje albo wiele emocji, albo tę konkretną, którą odczuwacie, ze źródłem tej emocji. I im lepiej człowiek jest w stanie zrozumieć, z czego wynikają jego emocje, tym większej zdolności do regulacji emocji po prostu nabiera. I my jako ludzie mamy tę zdolność, żeby takiej autorefleksji się poddawać i warto. Także do tego Państwa jak najbardziej też zachęcam. Ale dotknijmy odrobinkę naszego ciała, bo pomyślcie sobie Państwo o takiej sytuacji, że mamy kontakt z drugim człowiekiem i nagle orientujemy się, że mocno bije nam serce albo oddychamy troszkę szybciej. I skąd człowiek miałby wiedzieć, że mając kontakt z drugą osobą, to nie jest tak, że ja przeżywam strach i ja tej osoby się boję, tylko skąd mam wiedzieć, że ta przyspieszona akcja serca i szybszy oddech jest wyrazem tego, że ta osoba mi się podoba? Fizjologicznie to bardzo często są takie same reakcje. No właśnie mamy prawo to wiedzieć dzięki temu, jak o tej konkretnej sytuacji myślimy. Nas w tym wspierają po prostu nasze myśli i to ma ogromne znaczenie, bo pomyślcie sobie Państwo o sytuacji, gdzie jesteśmy w pracy, czeka nas trudna rozmowa z drugą osobą. A to jest, niech to będzie koleżanka z pracy, która od dłuższego czasu w jakiś sposób nas tam denerwuje swoim zachowaniem, czy coś miało miejsce między nami. Czeka nas ta rozmowa. Co musielibyśmy pomyśleć sobie, żebyśmy przeżyli smutek? No na przykład to, że tyle się w tej pracy zadziało i w tych relacjach, że tak jak było, już nie będzie. To już jest nie do odzyskania. Lepiej nie będzie. Myśląc w ten sposób, naprawdę mam prawo przeżywać smutek. A co byśmy musieli sobie myśleć, żeby przeżyć strach? Mogę pomyśleć sobie na przykład, jak z nią porozmawiam, jak zwrócę jej uwagę na to, co mi nie odpowiada, być może na mnie odreaguje, a być może w jakiś sposób potem mi zaszkodzi. Mogę się w efekcie bać. Jeśli pomyślę sobie, że już kilka razy z nią o tym rozmawiałem i to w ogóle nie działa, po prostu jak grochem o ścianę, to nie działa. W rezultacie mogę czuć złość. Jeśli będzie tak, że pomyślę sobie, No, potrzebuję jej wyrazić to, co mi nie odpowiada, ale wiem, że ma ciężki moment w życiu. Coś może się zadziało w jej życiu osobistym, ja o tym wiem. No ale ile mogę zagryzać zęby? Ale z drugiej strony, jak z nią porozmawiam, to jeszcze poczuję się gorzej. Mogę w efekcie już teraz czuć poczucie winy albo po takiej rozmowie. I zobaczcie Państwo, nasz sposób myślenia ma całkiem spore znaczenie wobec tego, jakie emocje się w efekcie pojawiają. I mówię o tym dlatego, bo psychologia w tym zakresie też nas wspiera. To znaczy czasem najlepszą rzeczą, jaką możemy zrobić, będzie akceptacja emocji i koniec. Czasem będzie tak, że będziemy chcieli zmienić troszkę nasz sposób myślenia po to, żebyśmy przeżywali inne emocje, te, które nas będą lepiej wspierały w radzeniu sobie z trudnymi sytuacjami. Znakomita w tym zakresie jest psychoterapia, ale też sami możemy oczywiście w różnych kontekstach z tego mechanizmu korzystać. Chciałbym Państwu jeszcze podpowiedzieć taką pewną strategię, z której również możecie Państwo korzystać. Ona potrafi Was wspierać wtedy, kiedy coś trudnego się zadzieje, przeżywamy trudne emocje, jakie by one nie były. No po prostu jest nam ciężko. I znowu, czasem warto zmienić sposób myślenia, czasem warto pozwolić sobie te emocje po prostu przeżywać, bo one nam coś sygnalizują. Być może to, że nie czuję się pewnie, być może to, że potrzebuję teraz się zaangażować i tą sytuację zmienić, wtedy potrzebna będzie złość. Ale czasem jest tak, że przeżywamy te emocje i chcielibyśmy wesprzeć się w samoregulacji. Znakomitą strategią może być na przykład tak zwany wehikuł czasu. Wyobraźcie sobie Państwo taką sytuację, że no powiedzmy ja w tej chwili oblałem się kawą, mam mało czasu, chciałem Państwu coś z mojej perspektywy ważnego powiedzieć, jestem wściekły na siebie, że w moim poczuciu się ośmieszyłem i do tego jeszcze zmarnowałem czas. Gdybym chciał się wesprzeć poprzez wehikuł czasu, mogę pomyśleć sobie, jak będę myśleć o tej sytuacji za tydzień, za miesiąc, za rok, za 5 lat. Czy ona będzie równie intensywna albo równie ważna, albo czy będzie budziła takie emocje? Taką mam hipotezę, że prawdopodobnie będę miał wobec tej sytuacji troszeczkę większy dystans. Gdy przeżywamy silne emocje, to potrafi być bardzo, bardzo dla nas kojące. Inny przykład, taki troszkę może bardziej drastyczny, więc w tym zakresie warto jest oczywiście używać tego mechanizmu świadomie, polegałby na tym, że przeżywam silne, trudne emocje, coś się wydarzyło i powiedzmy, że ktoś w jakiś sposób tak się zachował, że ja czuję się ośmieszony, na przykład w moim miejscu pracy. I mogę pomyśleć sobie, co takiego albo jakiej sytuacji mogę doświadczyć jutro, za miesiąc, za rok albo za 5 lat, żeby to, co w tej chwili przeżywam, przestało tak bardzo mnie przejmować, przestało być tak intensywne. No, mogę pomyśleć sobie, co by się stało, gdybym za kilka lat otrzymał diagnozę bardzo poważnej choroby.
Czy ta sytuacja z tej perspektywy będzie równie obciążająca? Być może nie. Być może nabiorę odrobinkę dystansu. I Państwo tego nie róbcie innym ludziom, bo to może wzbudzić u kogoś jeszcze większe cierpienie, bo ktoś poczuje, że nie jest zrozumiany przez nas. Ale w pewnych sytuacjach my sami możemy odrobinkę więcej nabrać dystansu do czegoś, co sprawia, że bardzo intensywnie to przeżywamy, a w rzeczywistości w dłuższej perspektywie pewnie lepiej byłoby się skupić na rzeczach naprawdę ważnych, na relacjach, na tym, czy w naszym życiu robimy rzeczy, które przynoszą nam poczucie sensu, czy jesteśmy wsparciem dla innych, czy inni są wsparciem dla nas. Także wehikuł czasu w tym zakresie też potrafi być wsparciem. I dlaczego ja o tym wszystkim Państwu powiedziałem? Bo zbierzmy sobie teraz taki kluczowy przekaz. Po pierwsze, chciałem Państwu na to zwrócić uwagę, że gdy przeżywamy pewne emocje, to czasem bardzo korzystną rzeczą będzie zmienić sposób myślenia, żeby te emocje albo się zmieniły, albo żeby zmieniły swoje nasilenie, albo żebyśmy przeżywali właśnie takie emocje, które nas bardziej wesprą. W tym zakresie możemy wspierać się sami, ale też wsparciem jest psychoterapia. Z drugiej strony to Państwu chciałem podkreślić, że często wsparciem będzie po prostu akceptacja naszych doświadczeń. Ona nie oznacza oczywiście bezradności, ale jeśli wyobrazimy sobie konkretny przykład, osobę, która wraca do domu i jej celem jest to, żeby nie objadać się słodyczami, ale tego konkretnego dnia po pracy czuje się zmęczona, czuje smutek, trudne emocje i <clears throat> ma taki zwyczaj, że pociesza się w takich sytuacjach słodyczami, czyli robi coś, co jest niezgodne z jej wartościami, z jej celami. I <clears throat> jeśli ta osoba będzie bardzo mocno, jak wielu z nas, koncentrowała się na tym, żeby mieć wpływ na swoje stany wewnętrzne, na swoje emocje, na swoje myśli, to być może w rezultacie sięgnie po coś słodkiego, <clears throat> bo do tej pory to było coś, co jej uwagę odwracało, dawało takie poczucie, że jak mi smutno i coś słodkiego zjem, szczególnie w dużych ilościach, to przez chwilę tego smutku nie czuję. Ktoś, kto będzie próbował kontrolować swoje emocje, może doprowadzić do tego, że z dłuższej perspektywy poczuje się gorzej. Wtedy przydatna właśnie jest akceptacja. A tak najbardziej <clears throat> to ja bym Państwa zachęcał do tego, żeby Państwo u siebie rozwijali taką pewną elastyczność w radzeniu sobie ze swoimi doświadczeniami. Czyli kiedy trzeba, to po pierwsze próbujmy zrozumieć, z czego wynikają nasze emocje. To nam bardzo może pomóc podjąć kolejne kroki, jak najbardziej adekwatne. Kiedy trzeba, zmieniajmy sposób myślenia, bo to ma też wpływ na nasze emocje. Kiedy trzeba, akceptujmy nasze emocje i koniec. I właśnie wtedy, kiedy mamy taki rodzaj elastyczności w radzeniu sobie, tak naprawdę łatwiej jest nam pamiętać o tym, że kiedy przeżywamy trudne, obciążające emocje, to nie jest to wyraz naszej słabości, tylko to jest wyraz naszej siły i możemy z tych emocji korzystać, żeby wspierały nas w radzeniu sobie. Dziękuję bardzo.